Nie tą stronę.
Siemanko.
Okej.
Przejąłem ten kanał. Tak.
Nie.
Nie, żartowałem, sorry.
Robimy taki yy, pytania, dobra.
No. No takie pytania, no dobra.
Marcin, chodź. Marcin, chodź.
No to ten. Masz. My sobie usiądziemy wygodnie na dachu.
Ej, idźcie na dach szybko. Okej, to kontynuujemy. Pierwsze pytanie dla Marcina. Yy,
Odpowiedziałem już.
nie. Yy, dobra. Ile miałeś piłek?
Szczerze mówiąc?
Mhm.
Mm, dziewięć.
Okej. Okay.
Plus Nike to dziesięć.
Okej. Okay.
Mateusz.
Ile miałeś dziewczyn?
E?
No.
Jedną.
Siema!
Okej, jedną, jedną. Teraz dla ciebie. Jakie masz drugie imię?
Piotrek.
A na pewno.
No tak.
Nie wymyślaj głównie. Dobra. Teraz Mateusz.
No.
Eee, jakie ty masz drugie imię?
Żadne.
Zajebiście. Eee, Marcin. Eee, um, ile ty miałeś dziewczyn?
Ja?
No.
Dwie.
Ty chamie. Mateusz, cztery.
A on ile miał?
Mm.
No. Ty masz łoda.
Mówię. Mm, kurde. Co tu za pieprz?
Jaka była twoja najpiękniejsza może bramka?
Gdzie mieszkałeś wcześniej?
Gdzie mieszkałem wcześniej?
W Warszawie.
No idzie, już od początku samego tu mieszkałem.
A tam, w tamtym domu.
No, zawaliście. Marcin.
Pytanie na śniadanie.
Gdzie się urodziłeś?
Ale w jakim szpitalu?
Nie, po prostu w jakim mieście?
W jakim mieście?
Mm.
No w Pilawie.
Aha. I no to... <laughs> Gdzie się urodziłeś?
Ja? W Warszawie.
Mm? Okej.
Lubię Warszawę. Polecam.
Okej.
Warto odwiedzić.
Ja też lubię, ja tam mieszkałem. Dobra. Mm. Y <laughs> dobra. Y
Jejku.
Jaka beka.
y dobra. <laughs> Y y jakie miałeś najlepsze buty?
Możesz to mi wyciąć moment?
Może mi się to
Co?
Jakie miałeś najlepsze buty w życiu?
Najlepsze buty?
Aha.
Tutaj?
Aha.
Najlepsze buty tu miałem te. Air Max.
Teraz Mateusz. Jakie miałeś najgłupsze wyzwanie?
Najgłupsze wyzwanie?
Mhm.
Um, podchwytliwe pytanie.
Gdzieś tam w las. Gdzieś tam w las.
Oblazłem.
Coś zrobił z rowerem.
No to jakie miałem najgłupsze wyzwanie?
No.
Mm.
No.
Zabić twarz gówno.
Jeszcze raz.
Ktoś przebił rower mi.
Nie żartowałem.
Co?
Ktoś mi rower przebił.
Ja ci nic nie zrobiłem!
No to kto to był?
Co nie zrobiłeś? Zaraz ci powiem, ci zrobiłeś, nie. Schodź szybko stamtąd.
Yy, aha.
Dobra, najgłupsze wyzwanie, no.
Zaraz zejdę.
Żadnego ze mnie miałem głupiego. Wszystkie były fajne.
Żadnego?
No, wszystkie były fajne.
Marcin, jakie miałeś najgłupsze wyzwanie?
Jakie miałem najgłupsze wyzwanie?
Mhm.
Zastanówmy się. Hmm. Z tobą miałem najgłupsze wyzwanie.
Ale jakie?
Z bazylią.
Walić cię. Yy, dobra. Yy.
No i ty możesz walić konia.
Haha, zobacz listę. Dobra. Co ja chciałem powiedzieć?
No.
Jakie najgłupsze słowo powiedziałeś? No, w życiu.
Jakie najgłupsze słowo powiedziałem w życiu?
Najgłupsze.
Aha.
Żadne.
Okay. Czyli żadne słowo, żadne to słowo, które najgłupsze powiedziałeś w życiu. Teraz ty. No, jakie najgłupsze słowo powiedziałeś w życiu?
Eee.